Na, na pewno marzyłem o tym od dzieciństwa. Najpierw chciałem być piłkarzem, no bo to <laughs> wiadomo, każdy chłopak chce grać w piłkę. Ale później zacząłem oglądać festiwale, pierwsze festiwale w Opolu, w Sopocie. Mama wzięła mnie na pierwszy koncert, to, to był koncert Haliny Kunickiej. <laughs> Haliny Kunickiej, później byłem chyba na Jerzym Grunwaldzie, a później już zacząłem chodzić sam z bratem na, na koncerty, to były już koncerty rockowe. Akurat tak się działo, że w tym naszym małym mieście, w Chrzanowie, Dom Kultury chyba co miesiąc robił jakiś koncert i były zespoły naprawdę, była pierwsza Liga Polska, czyli pani Demarczyk, pan Niemen, Breakout i tak dalej, i tak dalej. Były te zespoły z N R D, <laughs> z byłej N R D, z Czechosłowacji i były też zespoły węgierskie. I po raz pierwszy zobaczyłem zespół Omega. Zrobił na mnie kolosalne wrażenie, już z bratem wiedzieliśmy, że będziemy muzykami. No i zaczęło się od tego, od kupna gitary dla brata. To były dosyć ciężkie czasy i ta pierwsza gitara to była kupiona za pieniądze chyba z ubezpieczenia, bo brat chyba rękę złamał czy, czy skręcił, coś takiego było wtedy. Ale brat wziął gitarę, bo, bo on miał grać na gitarze. To trwało chyba parę dni i, i ją rzucił w kąt, więc ja wziąłem tą gitarę, zacząłem ćwiczyć powoli, tak jak po prostu ze słuchu. Słuchałem muzyki i starałem się naśladować. Nawet nie wiedziałem, jak się stroi gitarę, ale to powoli do tego doszedłem. O, no i już, już wtedy, tam mając po lat, kil, ja miałem chyba dziesięć, brat miał trzynaście, już wtedy zaczęliśmy pisać swoje piosenki. Tak na wzór po prostu innych. Brat pisał teksty, ja, ja pisałem muzykę i założyliśmy sobie swój pierwszy zespół taki właśnie domowy, z kolegą z ulicy i to były nasze początki. Oczywiście zawsze marzyłem o tym, żeby, żeby nagrać jakąś pierwszą płytę. To już się zdarzyło później, o wiele lat później. Jeszcze po drodze były kolejne zespoły. Ale takim pierwszym moim debiutem na dużej scenie, takim koncertowym, zawodowym, to był debiut zespołem Instytucja w roku osiemdziesiątym drugim, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim na hali Wisły w Krakowie i wtedy zagraliśmy koncert z Lady Pank i z Lombardem. I to było niesamowite, ponieważ nasz y, wtedy wokalista zachorował przed koncertem na żółtaczkę. No i, <laughs> i byliśmy w kropce. Ale udało się, zrobiliśmy porwanie ze szpitala, czyli nasz jakiś znajomy podjechał garbusem pod szpital, wokalista wybiegł w piżamie, przebrał się w samochodzie, no i zaśpiewał koncert, oczywiście po koncercie od razu do szpitala, chyba jeszcze zdążył na, na wizytę, na obchód tam jakiś lekarski, z tego co pamiętam. I to był mój pierwszy taki właśnie debiut na dużej scenie.
Później to już był inny zespół, Sztywny Pal Azji. I w tym zespole gram do dzisiaj. O, no to był zespół zrobiony właśnie nie dla, dla kariery, dla pieniędzy, tylko um, chciałem zrobić taki zespół, bo, bo wcześniej jeździłem do cioci, do brata, do Wiednia, widziałem, że się na ulicy w Wiedniu, w, w metrze, na ulicach. Ja też próbowałem grać na saksofonie w Wiedniu, zresztą bardzo fajne przeżycie. I wróciłem z, właśnie z Wiednia i postanowiłem założyć zespół, z którym pojedziemy na wakacje i będziemy grać na ulicach. Mm, więc y, ja już wiedziałem, że Leszek dobrze śpiewa, bo kiedyś też ze mną grał w zespole. Wiedziałem, że ma swój zespół y, właśnie z Pawłem i z Januszem i zaprosiłem ich do tego zespołu. I zrobiliśmy pierwsze piosenki, y, chyba pięć, sześć piosenek i mieliśmy właśnie jechać w wakacje do Sopotu. Niestety <laughs> do tego nie doszło, bo jeszcze miałem taki zespół równoległy w, w Krakowie i tam nagraliśmy demo do Jarocina. No i też zabrałem demo zespołu Sztywny Pal Azji, zawiozłem te kasety, bo to wtedy były kasety do Jarocina i się okazało, że te dwa zespoły dostały się no, na dużą scenę, czyli i Wojcek, i Sztywny Pal Azji. I, i pojechaliśmy na, na przesłuchanie jeszcze do Joku. No i, i wiem, że bardzo podobaliśmy się um, Walterowi Chełstowskiemu, że te, te, te piosenki się, się bardzo podobały. Już wiedziałem, że coś z tego będzie, bo, bo, bo to już, już no, czułem tą atmosferę, że, że coś jest, jest, jest fajnego w, w powietrzu, ponieważ gdy w Trójce ogłaszał zespoły, które się dostały do Jarocina, puścił nasze piosenki, chyba dwie. Więc już coś wisiało w powietrzu. Zagraliśmy swój koncert na dużej scenie. Okazało się, że bardzo się podoba, bis chyba był. No i wylądowaliśmy na drugim miejscu w głosowaniu publiczności. Od razu zaczęły się jakieś wywiady. <laughs> No i później propozycje koncertów. Pierwszy koncert zagraliśmy w Warszawie, w Rivierze, w klub Riviera Remont. Hmm. Oczywiście pierwszy, pierwszy wielki sukces tutaj właśnie był tłum ludzi, tłum muzyków i dziennikarzy tutaj z, z Warszawy. Później okazało się, że mamy, mamy jakby zaproszenie do, do nagrania pierwszej płyty, więc to było niesamowite, bo ja myślałem, że tą pierwszą płytę to ja nagram gdzieś za, <laughs> za kilkanaście lat. A, a tu się okazuje, że od razu jest płyta, mus, musimy zrobić program na płytę. Płyta okazuje się sukcesem wielkim. W Trójce jesteśmy na liście przebojów Marka Niedźwieckiego. Parę piosenek znalazło się na tej płycie, w Rozgłośni Harcerskiej też. No, wielki sukces, no, nie spodziewałem się.